1 października. Będę strzegł dróg moich, abym nie zgrzeszył językiem swym. Włożę wędzidło w usta moje, póki niepobożny będzie przede mną. Psalm 39, drugi werset. Prawdopodobnie każdy posiadający pewne doświadczenie życiowe w pełni zgodzi się ze stwierdzeniem, że język ma potężniejszy wpływ niż jakikolwiek inny członek ciała, zarówno w dobrych, jak i w złych rzeczach. Doświadczenie uczy też, że ogromnej większości ludzi łatwiej jest kontrolować każdy inny organ niż język. Jest on tak zręcznym sługą, że każda ambicja, namiętność i skłonność upadłej natury usiłuje go użyć jako sługę, przewód zła. Kontrolowanie tego organu ciała i podporządkowanie go nowemu umysłowi w Chrystusie wymaga zatem od chrześcijanina zwiększonej czujności, mądrości i dbałości, by jego język nie był przeszkodą dla niego samego i drugich, lecz przeciwnie, pomocą na wąskiej drodze. Ci, którym brakuje skrytości, mają skłonność do grzeszenia językiem przez wypowiadanie rzeczy niesprawiedliwych wobec Boga, siebie samych i drugich. Nawet ci, którzy posiadają znaczną miarę skrytości, nie są całkowicie wolni od tego zła. Dla członków obu klas, szczególnie tej pierwszej, konieczne jest zwracanie uwagi na własne usposobienie, myśli, motywy, słowa, czyny, otoczenie i wpływy na nich oddziaływające, aby mogli wypowiadać właściwe rzeczy, a unikać wypowiadania złych rzeczy. Lud Boży zawsze musi starać się kontrolować swój język, a szczególnie musi to czynić w obecności ludzi niegodziwych, którzy z samolubnych pobudek i w niecnych zamiarach przekręcają wypowiadane słowa, jak dowodzi tego cała historia ludzkości. Pytania. Jakie były w tym tygodniu doświadczenia związane z myślą powyższego tekstu? Jakie były okoliczności? Jakie były wyniki?
Równoległe cytaty. 1 października. Psalm 10, werset 7. Jego usta pełne są przekleństw, zdrady i podstępu. Pod jego językiem krzywda i nieprawość. Psalm 12, werset 4 i 5. Oni mówią, swoim językiem zwyciężymy. Nasze wargi należą do nas. Któż jest naszym Panem? Ze względu na ucisk ubogich i jęk nędzarzy, teraz powstanę, mówi Pan. Zapewnię bezpieczeństwo temu, na kogo zastawiają sidła.
Psalm 15, wersety od 1 do 3. Psalm Dawida. Panie, kto będzie przebywał w Twoim przybytku? Kto zamieszka na Twojej świętej górze? Ten, kto postępuje nienagannie i czyni sprawiedliwość, a w swoim sercu mówi prawdę. Kto nie obmawia swym językiem, nie wyrządza bliźniemu nic złego, nie znieważa bliźniego. Psalm 37, werset 30. Usta sprawiedliwego wypowiadają mądrość, a jego język mówi o sądzie. Psalm 141, werset 3. Panie, postaw straż przy moich ustach, strzeż drzwi moich warg. Psalm 34, werset 14. Odwróć się od zła i czyń dobrze, szukaj pokoju i dąż do niego. Księga Joba, rozdział 38, werset 2. Kim jest ten, co zaciemnia radę słowami bez poznania? Księga Joba, 16 rozdział, werset 5. Ja jednak pokrzepiałbym was swoimi ustami i poruszanie moich warg ulżyłoby waszym cierpieniom. Księga Joba, rozdział 27, werset 4. Moje wargi nie będą mówiły niegodziwości, a mój język nie wypowie fałszu. Przypowieści Salomona, rozdział 10, werset 11. Usta sprawiedliwego są źródłem życia, a usta niegodziwych kryją nieprawość. Przypowieści Salomona, rozdział 10, werset 13. Na wargach rozumnego znajduje się mądrość, a kij na grzbiecie nierozumnego. Przypowieści Salomona, rozdział 10, werset od 19 do 21. Wielomówność nie bywa bez grzechu, a kto powściąga swoje wargi, jest roztropny. Język sprawiedliwego jest wybornym srebrem, a serce niegodziwych jest mało warte. Wargi sprawiedliwego żywią wielu, a głupi umierają przez brak rozumu. Przypowieści Salomona, rozdział 10, werset 31 i 32. Usta sprawiedliwego wydają mądrość, a język przewrotny będzie wycięty. Wargi sprawiedliwego wiedzą, co wypada, a usta niegodziwych są przewrotne.
Przypowieści Salomona, rozdział 11, wersety od 12 do 14. Nierozumny gardzi swym bliźnim, a człowiek roztropny milczy. Plotkarz wyjawia tajemnicę, ale człowiek wiernego serca ukrywa powierzoną sprawę. Gdzie nie ma dobrej rady, lud upada, a gdzie wielu radców, tam jest wybawienie. Przypowieści Salomona, rozdział 12, wersety od 14 do 23. Człowiek nasyci się dobrem z owocu swoich ust, a za dzieła swoich rąk otrzyma zapłatę. Droga głupiego wydaje się słuszna w jego oczach, ale kto słucha rady, jest mądry. Gniew głupiego objawia się od razu, a roztropny skrywa hańbę. Kto mówi prawdę, wyraża sprawiedliwość, ale fałszywy świadek oszustwo. Znajdzie się taki, którego słowa są jak miecz przeszywający, lecz język mądrych jest lekarstwem. Prawdomówne wargi będą trwać na wieki, ale język kłamliwy trwa króciutko. Podstęp jest w sercu tych, którzy knują zło, lecz u doradzających pokój jest radość. Sprawiedliwego nie spotka żadne zło, ale niegodziwi będą pełni nieszczęścia. Wargi kłamliwe budzą odrazę w Panu, a ci, którzy postępują w prawdzie, podobają mu się. Człowiek roztropny ukrywa wiedzę, a serce głupich rozgłasza głupotę. Przypowieści Salomona, rozdział 13, werset 2 i 3. Człowiek będzie spożywać dobro z owocu swoich ust, a dusza przewrotnych będzie spożywać przemoc. Kto strzeże swych ust, strzeże swojej duszy. Kto szeroko otwiera swe wargi, będzie zniszczony. Przypowieści Salomona, rozdział 14, werset 3. W ustach głupiego jest rózga pychy, a mądrych strzegą ich wargi. Przypowieści Salomona, rozdział 15, werset 1 i 2. Łagodna odpowiedź uśmierza zapalczywość, a przykre słowa wzniecają gniew. Język mądrych zdobi wiedzę, ale usta głupich tryskają głupotą. Przypowieści Salomona, rozdział 15, werset 4. Zdrowy język jest drzewem życia, a jego przewrotność jest zniszczeniem dla ducha.
Przypowieści Salomona, rozdział 15, werset 7. Wargi mądrych szerzą wiedzę, a serce głupich nie. Przypowieści Salomona, rozdział 15, werset 14. Serce rozumne szuka wiedzy, a usta głupich karmią się głupotą. Przypowieści Salomona, rozdział 15, werset 23. Człowiek cieszy się z odpowiedzi swoich ust, a słowo powiedziane we właściwym czasie jakże jest dobre. Przypowieści Salomona, rozdział 15, werset 26. Myśli złego budzą odrazę w Panu, a słowa czystych są przyjemne. Przypowieści Salomona, rozdział 15, werset 28. Serce sprawiedliwego rozmyśla nad odpowiedzią, a usta niegodziwych tryskają złymi rzeczami. Przypowieści Salomona, rozdział 16, wersety od 21 do 24. Kto jest mądrego serca, zwie się rozumnym, a słodycz warg pomnaża wiedzę. Rozum jest zdrojem życia dla tych, którzy go mają, a pouczenie głupich jest głupotą. Serce mądrego czyni jego usta roztropnymi i dodaje nauki jego wargom. Miłe słowa są jak plaster miodu, słodycz dla duszy i lekarstwo dla kości. Przypowieści Salomona, 17 rozdział, werset 7. Poważna mowa nie przystoi głupiemu, tym mniej kłamliwe usta dostojnikowi. Przypowieści Salomona, rozdział 17, werset 27 i 28. Kto ma wiedzę, powściąga swoje słowa. Człowiek roztropny jest zacnego ducha. Nawet głupi, gdy milczy, uchodzi za mądrego, a kto zamyka swoje wargi, za rozumnego. Przypowieści Salomona, rozdział 18, werset 6 i 7. Wargi głupiego wchodzą w spór, a jego usta wołają o razy. Usta głupiego są jego zgubą, a jego wargi sidłem jego duszy. Przypowieści Salomona, rozdział 18, werset 13. Kto odpowiada, zanim wysłucha, ujawnia głupotę i ściąga na siebie hańbę.
Przypowieści Salomona, rozdział 29, werset 11. Głupi ujawnia cały swój umysł, a mądry zachowuje go na później. Przypowieści Salomona, rozdział 29, werset 20. Widzisz człowieka, który jest pochopny w swoich słowach? Więcej nadziei dla głupca niż dla niego. Księga Kaznodziei Salomona, rozdział 5, werset 3. Bo z wielu zajęć przychodzi sen, a mowa głupca z wielu słów. Księga Kaznodziei Salomona, rozdział 5, werset 7. Gdzie bowiem jest wiele snów, tam też wiele słów i marności. Ale ty bój się Boga. Księga Amosa, rozdział 5, werset 13. Dlatego roztropny milczy w tym czasie, bo jest to czas zły. Księga Zachariasza, rozdział 8, werset 16. To są rzeczy, które będziecie czynić. Mówcie prawdę, każdy ze swoim bliźnim. Wykonujcie sprawiedliwy i spokojny sąd w waszych bramach. Ewangelia Mateusza, rozdział 12, werset 37. Bo na podstawie twoich słów będziesz usprawiedliwiony i na podstawie twoich słów będziesz potępiony. Ewangelia Łukasza, rozdział 6, werset 45. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobre rzeczy, a zły człowiek ze złego skarbca swego serca wydobywa złe rzeczy. Z obfitości serca bowiem mówią jego usta. List do Efezjan, rozdział 4, werset 22. Że co się tyczy poprzedniego postępowania, powinniście zrzucić z siebie starego człowieka, który ulega zepsuciu przez zwodnicze żądze. List do Efezjan, rozdział 4, werset 25. Dlatego odrzuciwszy kłamstwo, niech każdy mówi prawdę swojemu bliźniemu, bo jesteśmy członkami jedni drugich. List do Efezjan, rozdział 4, werset 29. Żadne plugawe słowo niech nie wychodzi z waszych ust, lecz tylko dobre, dla zbudowania, aby przyniosło łaskę słuchającym.
List do Kolosan, rozdział 4, werset 6. Wasza mowa niech zawsze będzie miła, zaprawiona solą, abyście wiedzieli, jak należy każdemu odpowiedzieć. List Jakuba, rozdział 1, werset 19. Tak więc, moi umiłowani bracia, niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nieskory do mówienia i nieskory do gniewu. List Jakuba, rozdział 1, werset 26. Jeśli ktoś wśród was sądzi, że jest pobożny, a nie powściąga swego języka, lecz oszukuje swe serce, tego pobożność jest próżna. List Jakuba, rozdział 3, werset 2. Wszyscy bowiem w wielu sprawach upadamy. Jeśli ktoś nie upada w mowie, jest człowiekiem doskonałym, który też może utrzymać na wodzy całe ciało. List Jakuba, rozdział 3, werset 13. Kto wśród was jest mądry i rozumny, niech pokaże dobrym postępowaniem swoje uczynki z łagodnością właściwą mądrości. Księga Objawienia, rozdział 14, werset 5. A w ich ustach nie znaleziono podstępu. Są bowiem bez skazy przed tronem Boga.
Wiersze brzasku. Trzy złote bramy. Trzy złote bramy myśl każda przejść musi, nim usty zawładnie. A jeśli uczynić tego nie zdoła, niech raczej przepadnie. Nad każdą z bram owych srebrnymi litery pisane słowa, czy prawdą? Nad pierwszą, nad drugą, czy dobrem będzie twa mowa? Czy jest konieczną? Nad bramą z bram owych ostatnią czytamy. Strzeż więc swych myśli, by jeśli wyjść mają, przez trzy złote szły bramy.